Hejka! Jak widać ten uśmiech i błysk wokół. To słońce i słychać ten piękny śpiew ptaków i rozlaną wodę za mnie, to widać, że to jest wiosna i to taką pełną gębą. I co prawda jest przed załamaniem pogody, ale pogodnie i słonecznie. Jest piątunio, po robocie. No i mam godzinkę, żeby pójść sprawdzić, może dwie, parę miejsc, co też czynię. Przebieram się, bo jak widać jeszcze w koszuli, ale wrzucam ciuchy odpowiednie do tego, co będę robił i widzimy się, no miejmy nadzieję, że przy rybie. Siedzi! Co to takiego? Coś dziwnie idzie. Jazik. Oż tu nas, ale delikatne branie dzisiaj. Zaziarty w pół. Dobra, podbieramy zaraz. No i chodź tu. Jest. Jest. Co to za rybek? Ładny jaziczek. Opa, taki ze 4. O, jaki obgryziony jesteś. Ej, taki ze 42,3. Ale obgryziony, co? Tego tak dziwnie szedł. Słabszy napęd miał. Fajny. No i co? Oddawaj. Jest. I z rybką. I z rybką uciekamy do wody. Opsa. Mała zmiana biżuterii. Wracam do linka jako całkiem sprawdzonej przynęty tego sezonu. Trzeba jasno powiedzieć. I idę na następne miejsce sprawdzić, co w trawie piszczy. Tutaj jest wszędzie, ale drobnicy. Płyciutko, więc najpierw z dystansu troszeczkę obłowię.
I zobaczymy, czy coś tu będzie chciało z tego dołeczka gadać. Takich dołeczków mam kilka, ale wiecie jak to jest, nie? Parę rzutów. Jak nic nie ma, to trzeba szukać chętnej i aktywnej rybki. Jedna już jest na koncie, więc fajnie. Kwestia, żeby skusić kogoś innego. Tam jest płytko, no ale powiedzmy, że rzucę, bo miejsce historycznie było zawsze niezłe. Oj, nie tu gdzie trzeba. I tak po kolei, miejsce za miejscem. Jeszcze chyba mam 3 w dół, a potem mam kilka do góry. O, tutaj prześwietlona woda. Z dystansu od razu tam rzucam. No już ta sałata, czy jak to się tam nazywa, podwodna, już puściła pędy i listki. Już jest ich dość sporo. Zaraz nie będzie gdzie łowić. Dobra, spod nóg nic nie wyskoczyło. To można podejść i rzucić deczko dalej. Ale jętki fruwa dużo. Także wiaterek ma prawo już być. Łaj, branie było, ale to spierdzieliłem. Ale to spierdzieliłem. Ale to okonek pewnie. Znowu stukło i...
Aj. Branka jakieś niemrawe. Takie delikatne stuki są, jakby okonki małe. Albo niemrawy jazik. Bo tamto branie, co go wyjąłem, to wcale nie było jakieś. Ono ledwo, ledwo wyczuwalne. Może jaziki tak stukają niechętnie. Ale popróbuję jeszcze. Mam już zupełnie w nosie bażant. Taki ładny, jaki smaczny był. Ale ciężko się chodzi, nie? Po takich kępach traw. Bo taka łąka, co nie koszona jest, więc zupełnie dzika. I te kępy traw są niewygodne do łażenia. No cóż. I cóż, że ze Szwecji. Już widzę tam rybki, widzę tam kleniki, kurwy synki. Stoją. Widziałem kleniki, takie nieduże. Dwudziestaki. Ale są i takie jak trzeba. Widziałem pod wierzchem. Ja widzę je. Nie wiem, czy wszyscy, pewnie wszyscy wiecie, ale może jakaś młodzież się trafi i nie do końca jest pewna, jak zawiązać agrafkę. No to tak, przewlekamy, to rzecz jasna. I teraz jedziemy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Przekładacie przez tę dziurkę tutaj i przez tę, która się wytworzyła przed chwilą. Zaciągamy, dociągamy ten koniuszek. Ja odgryzam. Tak wygląda gotowa. No i teraz wybierzemy jakiegoś cukiereczka.
Chyba pójdę w linka. Tu gdzieś miałem, o proszę, takiego, czy nie, czy innego. Co tu jeszcze mamy? To jest ten sam. To jest ten sam, ale może, o! W takiego linka pójdziemy. Trzeba chyba zamówienie u Tomka zrobić, bo tak mi się deczko przerzeziło. Niepokój czuję. Jak luki w pudełku. Denko widzę. I ta grafka jest bardzo fajna od Darka Lipki, bo wystarczy ją tylko, no jak się celnie. <laughs> Ja nie mogę naciągnąć. Cyk. I mamy. A rybę 53 mamy z problemem. Myślę, że i lepiej. Jest. Jazik. Jazik. Nieduży. Przyklenik. Jazik. Ale delikatne branie. Bardzo delikatne. Nieduży. Chodź, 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 chodź. Pięknie strzelony. Zobaczcie. Pięknie. Na, uwaga, linka. No taki. No i wracaj do wody. No i dobra, dwie ryby na koncie. Można zwiedzać. No co tu się stanęło? Można zwiedzać dalej. Spacer robić. O, linek jest niezawodny. Linek dał, oj, myślę, że 10, dobrych 10 ryb w tym sezonie. Większość ryb to chyba na linka wychodziło. Jak się nie mylę. Czebaczek trochę, ale linek chyba na więcej. Widocznie ta budowa, ten korpus, on taki szeroki, fajny, pasuje.
A i branie było. A coś drobnego to okonki, to w dupie z nim. Mógłbym założyć cierniczka małego i bym pewnie zdejmował towarzystwo, no ale umówmy się, łowienie 18-20 cm okoni to nie jest szczyt możliwości ani potrzeb, chęci. Ale coś tam się dzieje, chcą. Dobra, łowię. No, bateria mi się niestety kończy, więc możliwe, że to jest ostatni klip w tym przejściu. Druga się ładuje, ale była dead, więc więcej jak 30% nie będzie miała. Także chyba będzie koniec ujęć z brań, tylko ewentualne hole, bo to zużywa baterię, te czuwanie. Jest ładny. Uderzył jak trzeba. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie, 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 nie. Co tu się stało? Odpłyń, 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 odpłyń. Klenik chyba. Ależ to się wydarzyło, nie wiadomo. Dobra, poszło. Zaplątało się o gałąź. Jest. Jazio. Jazio niewielki. Chociaż 42, 43. Tak jak trzeba. No i zobaczcie, jak zażarty. Opa. Cyk. I lecimy. Żaba. Bateria wymieniona. Napiłem dwa łyki wody. I idę na kolejne miejsce. Trzy rybki na koncie. Nie ukrywam, że czwarta mnie dość mocno interesuje.
No bo parzyście to jakoś tak lepiej. Jak złowię czwartą, to będzie mnie interesowała piąta. No zobaczymy, chyba nigdy mi się nie zdarzyło tyle złowić jednego wypadu. Dużo czasu już nie mam, może pół godzinki, może 40 minut. Więc z chlebem. No i jestem na takim fajnym zakręcie, który naprawdę lubię i parę ryb tutaj złowiłem, ale nigdy jakoś bardzo dużo. Natomiast ja wiem, że one tu są, bo na gruncik kuzyn i znajomi okoliczni wędkarze łowili fajne okazy. Słyszałem o rybie 60+, która stąd wyszła. Niestety kuzyn ją widział już, jak była oskrobana. <laughs> Mówię tu o jaziu. Więc no szkoda, ale to było dobrych parę lat temu. Więc myślę, że nie jeden tutaj taki pływa. A to tym bardziej pobudza moją wyobraźnię. No, bo taką rybę na kiju to chciałbym bardzo. Może raz do góry rzucę, to takie fajne rozlewisko się zrobiło. Jedno z grubszych miejsc na tym odcinku, gdzie ja łowię z wodą. No i wiatr coraz mocniejszy się wzmaga. Także lepiej nie będzie. Dziwny ten rok. Muszę przyznać. Nie wiem, czy tych ryb nie jest mniej po prostu. Może ostrożniejsze. Nie wiem, ale w miejscach, w których łowiłem, tych ryb w tym roku praktycznie nie łowię. Nie fajnie. Nie lubię łowić ryb w jednym, dwóch miejscach. Lubię mieć kilka tych miejscówek. Bo to nuda, nie? Wchodzisz w jedno miejsce i stukasz. Także zaraz jeszcze pojadę w górę rzeki na taki troszkę wolniejszy odcinek.
I tam spróbuję w dwóch miejscach połowić. No, to jest dobry plan. Mój czas powoli dobiega końca. Zwiedzam ostatnie miejsce, na którym zaliczyłem jeszcze przed chwilą obcinkę. No niestety, to jest łowienie na nizinnych rzeczkach. Te szczupaki po prostu są. One są najczęściej niewielkie, takie wiecie, 50-taki, 40-taki, o. Ale no są i gryzą. Czasami zapnie się dobrze gdzieś tam w nożyce i wtedy problemu nie ma, ale czasami zarze, tak jak tutaj z pełnej epy i fluorokarbon tylko strzela. Także uzbroiłem się w cieniutki, taki jak nitka wolframik, który hol powinien wytrzymać. No i próbuję to miejsce obłowić. To już jest koniec. Nie ma już nic. Nic nie chciało już brać. Ja już nie mam więcej czasu. Spadać trzeba na chatę. Pakowanie i wyjazd. Nie zawsze jest święto lasu. Aczkolwiek uważam, że trzy ryby to i tak bidy nie ma. Prawda? No więc właśnie. Tymczasem